Widzowie, z moim kolegą Filipem. On, Filipem, on też ma kanał na YouTube.
No, tak.
Właśnie gramy w Stumble Guys.
No.
Zaczynasz?
Yy, czekajcie. Yy.
Siostra go.
I am guided by the spirits.
Dobra, na początku sobie gram. Ostatnio, jak widzieliście, zdobyłem Eevee, bo to nie nagrywałam o tym filmiku i w postaci i zdobyłem Eevee, Kruka i zaraz będę mieć jeszcze inną postać z chromatycznych.
No dobra, widzowie, yy, możecie...
Dobra, to twórz mapę.
<clears throat> Martko, ale musisz to przemyśleć.
No twórz.
Yy, yy, jeśli zostawisz o kuchta sto łapkę w górę, no to yy, znajdziesz na, na ulicy dwadzieścia złotych. Podobno słyszałem tak. Widzowie, słyszałem tak. A ostatnio znalazłem. Co nie, Kuba?
No. Dziś, dziś, dziś znalazł yy, trzydzieści złotych, bo nie wiem, nie wiem, to, czy to był jakiś czar, czy nie, ale on mnie zasubskry- zasubskrybował i zalajkował, a wtedy znalazł to, nie wiem, nie wiem, nie namawiam was, ale no serio, jakiś dziwny fart.
No tak. No tak, widzowie, tak było.
Bo ja to twórz mapę, a mogę ja?
Czekaj.
To ja tworzę mapę.
Widzowie, ja teraz będę nagrywał bez dźwięku. I możecie też teraz subskrybować yy, Liskita, bo to jest ten ja, yy, kolega Kupta sto.
Uliskita. Mój kolega. No tworzę.
Yy, ja teraz w sumie nagrywam, widzowie, u mnie bez dźwięku. Yy, sobie, czekajcie, widzowie.
No. Zmień sobie na, nie wiem, na jakiegoś innego.
Yy, ja sobie, widzowie, zmienię może na Liquid Rainbowa sobie, bo w sumie wy nie widzicie mojego ekranu.
Tego. No to dołączę.
Dobra, widzowie, ja do niego dołączam. I u mnie też y, się pojawi odcinek za jakiś czas. Y,
No. Palusz?
no tak, że ja sobie biorę tu paluchy.
Co to? Au.
A ja.
Mm.
O! Okej.
To to.
Okej, widzowie. Halo, to
Gdzie jesteś?
ja idę na środek.
Ja też. Ty, za mapę mnie wywaliło.
No. A jestem pierwszy.
No. Jestem czternasty.
<laughs> Ja jestem pierwszy.
A ja jestem dwunasty teraz.
A ja widziałem cię.
A ja też nie bijemy, okej? Au. A!
Ale to nie ja.
Ja też nie.
O nie! Walnął mnie ktoś.
A!
Portal.
A, a to nie ja. Ja chciałem go kopnąć. No. Dziady mnie...
Bo jestem wtedy nie.
Jestem trzeci.
Ej, bocik jest! Bocik jest nasz! Ej, dobra, ja lecę szybko.
Jest, jesteś pierwszy, ja trzeci.
Ty masz dopiero dziesięć?
No tak, ale trzecie miejsce to dobre, jak masz tylko dziesięć, a ja mam teraz pięć.
<laughs> Nie!
Czwarte miejsce.
Ale zjemy. Jak blisko było. O, siara, siara, siara.
No kurczę, no i tak to wygram, bo jestem czwarty.
A ja, a ja jestem pierwszy, no to chyba ja to wygram.
No tak, ale ja wygram z tobą.
Nie!
Nie, nie wygram.
Co za chamy.
Ham. Nie mów tak na odcinkach.
No to nie, to pierwszy po prostu, że nieładnie tak robią. Nie, no co wy robicie? No co ci ludzie robią?
Jestem, jestem trzeci.
Co ci ludzie robią?
A ty ich nie bombardujesz?
Bombarduję ich.
O, trzeci, a ty?
Ja, ja mam, ja pierwszy mam sześćdziesiąt dwa pieniążki miałem.
Ha. Najgorzej na tym
O, kurde. O, to, to, to żaba. Żaba. <laughs> Mm. Mm, super tak. No to ja to wygram.
Ja też, nie? Jak nie będę myślników.
No bo ja będę pierwszy raczej wtedy. Taki super fly.
To jest mega dobry super slajda, ale dobrze mi idzie, nie?
A ja jestem, ja jestem ultra dobry.
A mi to, ja też jestem dosyć dobry, bo jestem drugi.
Nie! Oko.
To chyba nawet nie pierwszy. Jestem.
Ej, bo mi zlagowało. Mi zlagowało. Mi zlagowało.
Widzowie, Filip Niebie jest taki dobry, gdzie ja już jestem przy mecie.
No ale mi nie laguje.
A mnie zmieliło.
A mnie laguje.
A mnie zmieliło. Będę pierwszy.
Ej, no co jest?
Pierwszy.
No to nie rób trików. No ja nie robię trików, tylko laguje mnie.
Hmm. Hmm.
No nie widzisz?
O, no widzisz, jeden tutaj dopiero tu.
Jeden.
No, jeden, jeden.
I cały czas laguje. To już przede mną jest.
Oj, to przegrasz, a będziesz mi chociaż oglądać?
Nie.
Czemu?
To tak samo jak ty.
To ja ci dodam. No to chociaż twórz mapę ze Supercellem w finale, okej?
Mhm.
No to twórz mapę. No teraz będzie fajna mapka.
Ej!
Ile? trzydzieści. A coś nowego w sklepie jest? Nie.
No ja sobie wezmę to.
Ej, bo wiesz, że wejście kosztuje, samo wejście kosztuje dwadzieścia, trzydzieści klejnotów.
No.
Dobra, dołączaj do mnie.
Próbuję.
O.
O, dziewiąty. Dziwne. Za, zaraz po tej rundce widzę też Brawl Starsy nagramy te dwie nowe moje postacie. Na, po, wam pokażę. Niektórzy mogą to mieć, oczywiście zazdroszczę wcześniej.
Tu papie muniania. Tu papie muniania w Wieliku byliśmy.
Widzowie, byliśmy w Zieliku, nie? I ja wziąłem taki osi energetyk i y, to zabarwia zęby, nie Filip?
No, to dziwne.
No, zabarwia, bo sam przyznałem, że trochę mi zabarwiło.
O kurde!
Co?
Ej, widziałeś mnie?
Nie, nawet nie wiem.
Jaki power punch?
Nie, ale widzowie chyba cię widzieli, wiesz, głosy.
Ej, widziałem, zrobiłem sobie power punch i możecie na...
No nie, spadłem przez taki głupi trik.
Będziecie mogli na mnie patrzeć, no bo widzieliście, jak ja zrobiłem power puncha?
No tak, tak.
A jaki power punch?
Jaki papy punch.
Jaki papier punch?
Papier punch.
No papier punch.
Aha.
Don't mess with my
Papi muniania. Okej. A ja lubię tą mapę. Ej, to, to nie jest Spike? Nie wiem. No, co za czad, widzowie? Od razu mnie zabrali.
Do laserów. Ale chciałem pójść power punch.
No. Power cheat.
No dobra.
Hmm?
Lubię to.
My mind is clear.
To już ci zabiłem. Dobra, widzowie, bierzemy teraz Eevee.
Żeby...
Jak niektórzy mogą tego nie wiedzieć, ale Eevee może chodzić po, po wodzie.
Jedyna postać.
Widzowie, jako jakby co, to ja w ogóle nie wiem, co to, jak tam Brawl Stars, co tam się robi. Wiem jedynie, że tam się strzela do ludzi i się ich zabija. Wiem tyle jelo.
<laughs> Bo on nie da widzowie.
Nie wiem.
Po prostu zostawiajcie łapki w duchu za to, że w ogóle nie lubi. No bo nie wiem, no.
Chyba, że zostawię dlatego, że nie wiem. Nie wiem. Ja mam taką dużą to serduszko użyłem zamiast piątki.
A serduszko to najsłabsza, yy, to najsłabsza emotka Kena. Tak, to przyznam. No to jest? Bo to jest najlepsze, bo nie dość, że można widzowie parę osób podciąć, to jeszcze cię przesuwa.
Mommy needs to find
O Boże! Ich jest za dużo. No, a co się? Dobra, widzowie, będziemy tą nowszą postać.
Peaceful and mostly harmless.
Turbo niedługo będę mieć y, tą inną. I tak widzowie rodzice nie pozwalają kupować w Starsie, bo to jest dosyć drogo.
To jest, akurat w Brawl Starsie jest ultra drogo.
Mhm.
Jakieś osiemdziesiąt klejnotów to jest jakieś
dwadzieścia, dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych do tego.
Nie, dwadzieścia złotych.
Wiedziałem.
Dwa już.
Wiedziałem.
No nie, on tam jest dwadzieścia złotych. No przegrałem.
Ja wiedziałem.
Widzowie.
I might be armless, but I'm in no way
Kurczę, ej, dobra.
Albo Kashin Avenue.
Ja niedługo, widzowie, będę mieć tego kruka. Yy, tego za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra. Let's go. O, ale triczka zrobiłem.
Ale to masz lagi.
To, to są lagi? To w ogóle nie są lagi.
Tak dziwnie ci trochę chodzi.
To są ultra dobrze.
Mm.
Po prostu jest dużo ludzi. O kurde, jak mnie podbiło. Ej, nie, on do mnie zaskoczył.
No jak ten żeby Jackie, jak jestem znowu, często jest Jackie.
Ej, dobra.
Jak będę znowu z Jackie, to ja widzowie yy, ten telefon wywalę przez to okno. No ja nie wytrzymam.
Nie, dobra, ja lecę, ja lecę, bo ja za chwilę nie przejdę tego.
Jak? To już dopiero jedna osoba przyszła. A już coś jesteś przy tym. No, no, no. Mogę się używać tego.
No nie mogłem, bo byłem w powietrzu.
Mm.
No nie przejdę. No powiem tak, nie przejdę.
Za minutę musieli mieć widzowie kończyć.
No to szybko kończę odcinek.
Chyba widzowie, pa. Ja już kończę odcinek, pa. Oj, o.